Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem już nad wodą w ten piękny, słoneczny, piątkowy wieczór. Wędeczki już zarzucone, dopiero teraz zaczynam. Dopiero teraz nagrywam dla Was początek, bo chciałem, żeby wędeczki wyglądały jak najszybciej w wodzie. Tak to wszystko pięknie wygląda. Zaraz Wam pokażę. Dzisiaj jestem pierwszy raz przyczepką, kempingiem, na rybkach. Pokażę Wam, jak to wszystko wyszło. Oczywiście jeszcze dużo pracy przede mną, ale pierwszy raz jestem nią nad wodą. Zaraz Wam pokażę. Kochani moi mili, tak to wygląda. Jeszcze kupę pracy przede mną. Panele położyłem. Wykończyłem tak linami. Tu mały majdan. O, wejdźmy, pokażę Wam. Góra oczywiście się otwiera. Tutaj o, te okno całe było zepsute. Wymieniłem na pleksę, wykończyłem takimi linami. O, tak to wygląda. A tutaj sobie mogę, o, leżeć i patrzeć na węteczki. Jak deszcz leje, czy cokolwiek. I tak, tutaj pójdzie jeszcze roleta. To jeszcze nie koniec. Takie panele położyłem. I jeszcze, o, i taki materac pokażę Wam, o. I kochani moi mili, w tym miejscu na przyszły rok będę chciał postawić prysznic. O, w tym miejscu. Także do tego wszystkiego jeszcze zamontuję ogrzewanie, fotowoltaikę, tu taki boombox, że tak powiem, energetyczny, nie wiem jak to się nazywa, takie kurde, EcoFlow się to nazywa, możecie sobie zobaczyć w internecie, to jest na wszystkie wtyczki, w tym jest akumulator, można to ładować z panela, także też panel dam na dach. Co jeszcze? Prysznic, jakieś szafeczki pomontuję, także cały czas coś będę jeszcze tutaj dłubał, jeszcze jest trochę pracy, ale dzisiaj jest pierwszy raz na rybkach z tego względu, że udało się mi go doprowadzić do takiego stanu, żeby mógł w jakichś w miarę komfortowych warunkach sobie posiedzieć właśnie na zasiadki. I właśnie tego typu długie zasiadki teraz zaczynam. Nie będę już kończył, jak widzicie, mało filmów ostatnio wjeżdżało, z tego względu, że ja to wszystko sam sobie działałem. Tutaj nic nie było, kompletnie. Były gołe ściany, PRL, wszystko wywaliłem, no golutkie ściany. Możecie kto na Face'a wrzucałem foteczki, czy na TikToku możecie wpaść tam z remontu, jak to wyglądało, parę krótkich filmików wrzuciłem. Taką wykładziną wykończyłem. A, tu jeszcze pójdzie lina, wykończę takimi samymi linami.
I co jeszcze, kochani? Tu jest takie fajne światełko. Gdzieś go tutaj mam. Montuję na magnes. Działa to takie szerokie, odtąd dotąd. Działa na ruch, potem zamontuję, wchodzę i cały kemping jest oświetlony. Ładuje się to pod USB. Gdzieś mam, później może Wam pokażę, nie? I tak to wygląda. Dobra, idę sprawdzić, jak węteczki. Dwie karpióweczki, kulki dwudziestki. Spójrzcie, spójrzcie, będzie widać. O! Jak pięknie tutaj spławiają się te karpie. Tylko na razie, co Wam powiem, chodzą wierzchem. Co założyłem? Moje przynęty, DBaits, truskawka na prawej, halibut, aha, halibut DBaits na lewej albo na prawej, kurde, już nie pamiętam. Halibut w każdym bądź razie 20 mm i truskawka 20 mm, a tutaj na tym, tutaj sobie jeszcze postawiłem fiderka i do zmroku będę jeszcze łowił na fiderka. Pelecik, tak samo DBaits, orzech tygrysi, co my tu mamy, halibut, aha, dumbbellsiki też swoje. I tak to wszystko wygląda. Pokażę Wam, jak on wygląda. Jeszcze kemping z zewnątrz. O! Tu jeszcze by mi pasował jakiś ten, o, felgi będę jeszcze malował, albo jakieś fajne kołpaki kupię. Tutaj jakiś fajny rysuneczek by mi jeszcze na niego pasował. Tak to wygląda. Idę zaraz rozpalić grilla i czekam na pierwszego karpia. Tych węteczek nie przerzucam, nie ma szans. Fiderkiem będę machał. Spójrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Aż chce się siedzieć. Wydarło mnie z kempingu. 5:30 w ranie. Odjazd. Chwilę już walczę. Będzie rybka pierwsza wyjazdu. Ładny, Gosiu. Ładny. Zważymy go. Co? Bo mam tym. Albo nie, nie ma co. Będzie miał z piątkę. Jak?
No.
Poczekaj, schyl się.
Mówisz? Naciągnąć.
Nie, Nie chcę zdjęcia, tylko tak na szybkości żebym to nagrała. Jak? Fajnie? O. Witam Was wszystkich w nowym dniu. Właśnie przed chwilką sobie wstałem. Kawka już się parzy. Wyciągłem potem jeszcze jednego karpia, ale wyciągłem wędki z wody z racji tego, że zaczął deszcz padać, nie chciało mi się wychodzić. Jeden mniejszy karp. Rozpadało się. Jest godzina 10, teraz przestało padać. Właśnie przerabiam. O, wędeczkę przerabiam jedną. Halibut 16 mm na kulki. Na jednej miałem halibuta, a na drugiej miałem orzech 30-20 mm. Na orzecha nic, wszystko na halibuta. Dlatego na drugą wędkę zakładam dwie kulki 16 halibuta, na tamtej jednej będę miał jedną kulkę, a na tej dwie, żeby mi po prostu małe karpie nie wpadały. Chciałbym coś fajnego złapać, nie? Dobra, biorę się za zestaw. Oj, tak jak wam mówiłem, znowu pada. Co mówiłem wam, że się rozlało, myślałem, że będzie koniec, a tu z powrotem deszczyk sobie kropi. No teraz się rozlewa coraz bardziej, ale mam nadzieję, że to po prostu przejdzie, nie? Kawusia zrobiona, siedzę sobie pod parasolem. No i czekam na rolę. No to teraz się rozlało. Będzie deszcz. Nie, teraz się rozpadało i to konkretnie. No leje, pięknie leje. Kochani, piękna ryba na feedera wzięła i co? Zaczyna się zabawa. O. Gdzie ona jest?
Gdzie masz podbierak?
Trochę może być ciężko.
Czego?
No jest duża strasznie.
Co?
Ona patrz, duża jest. Idzie tutaj w te. Na szybkości. Op. Taki karp. Rybka leci do wody, kochani. Hop. Leci rybeczka do wody. I jest rybka. Tam jest, daleko, daleko.
Ale tam się spławia. Chłopaki wywożą zestawy. Słuchajcie, dzieje się, dzieje się. Deszczyk przestał padać. I pompujemy, pompujemy. Ucieka znowu w prawo, znowu. No chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No urwiesz.
Nie. Nie chcę, żeby weszło mi w tamte karpiówki. I patrz, nie minie ich chyba. Znowu. Próbuję ją zawrócić, ale nic z tego. Nic z tego, znowu. Znowu to samo. Znowu to samo co rano. Wchodzi tutaj, ale tam widziałeś, Gosia?
Mhm.
Ale tam się wpławiło.
A podbierak?
Co?
Podbierak.
Tak, na spokojnie. Nie będzie duży. Nie będzie. Ach.
O cholera.
O cholera! Jak to mówił major. O cholera! Mam cienki przypon, dlatego się z nim tak bawię. Ale patrz, jak się wpiął. Widzisz? Patrz, jak on się wpiął. One nie chcą. Pokaż, Gosia, tutaj przybliż. Daj ostrość na rybkę. Patrz, widzicie? One szturchają przynętę, on się nie wpiął. On bokiem, wiesz, ryją, wiesz, on chciał po prostu, on czuł, że jest hak i bokiem szturchał. O! Ten zestaw akurat miałem daleko rzucony. Jeszcze raz to powtórzę, w tamtą stronę. Nie wiem, wydaje mi się, że ryba jest troszeczkę wystraszona tutaj. Cały czas coś się chodzi tam. Są wędkarze, tam są wędkarze, także ryba jest wystraszona. Dlatego będę rzucał najbardziej w tamtą stronę, tam w prawo, o tam, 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 tam. Zobaczymy, jeżeli to przyniesie kolejny rezultat, także spełni się to, co powiedziałem. Zobaczymy. Kochani moi mili, to co mówiłem, ze środka i ryba od razu, ona wie, rozumiecie? Ze środka ją po prostu ciągłem, ciągłem cały czas i ona od razu w ten brzeg, od razu, nie da się jej oderwać od dna. Parek ucieka. Ale ja nie wiem, czy to będzie karp.
Tylko nie urwij.
Patrz, patrz. Dziwna ta ryba jest. Karp, ale Śmiesznie on to walczy. Bardzo śmiesznie. Strasznie żywy. Jak błyskawica szedł. Mam go. Mam go.
Jak go wyciągniesz?
Co?
Tam nie wpadnij, nie wejdziesz. No to ci splączę.
Słuchaj, kochanie. Spokojnie. W tych kilku muszę go wyciągnąć. W tych kilku. I spokojnie. Jest tu, widzisz go?
Mhm.
Spokojnie. Ale inaczej to zrobimy. O! Proszę bardzo. I jeszcze zrobimy tak. O!
Wpadniesz tam.
Proszę bardzo. Nie róbcie tego w domu. Proszę bardzo. Hop. Minęliśmy dwie karpiówki, kochani moi mili. Teraz... Ojej, przepraszam bardzo. Przepraszam, to moja wina. Minęliśmy dwie karpiówki i teraz przejdziemy się polem rybki troszeczkę mi przymurował, ale dalej tańcuje. Także jesteśmy w tym miejscu, w którym od razu wszystkie ryby idą tam. Dobrze, spokojnie, spokojnie. Rybka leci do wody. Po babcie. Co wam powiedziałem przedtem, spełniło się. Ryba, chodźmy tutaj. Nie, o, tu mi było po słońcu. To, co wam mówiłem przedtem, się spełniło. Znaczy spełniło to, co ryba stoi daleko od brzegu. Za bardzo się tutaj tłuką, im dalej się rzuca, tym od razu. Ile, Gosia? Pół godzinki, kolejny odjazd. Teraz na większe. Wanilia, kukurydza. Tylko, jak widzicie, zaraz poszukam. Tak dobrze mówię? Zaraz wam poszukam, co tu mamy, to nie. O! Wanilia, kukurydza, następne dumbbellsy. Słuchajcie, żółty, jak widzicie, bo są różne kolorowe. Żółty najbardziej się sprawdza, dlatego w tamtej paczce już wszystkie żółte sobie powybierałem. Akurat na tej wyprawie zasiadce żółty najbardziej się sprawdza. Także z jednej paczki już wygrzebałem i teraz druga paczka. Żółty kolor, wanilia, kukurydza. Jeden był złowiony na czerwony robak, czerwony dumbbells. Chyba ten pierwszy.
Robak?
Co?
Robak?
Tak, czerwony robak smak.
Wziąć robak.
Bo czerwony robak smak dumbbellsów w kolorze czerwonym.
Musi pelecik jeszcze dojść do siebie. Sam orzech tygrysi. Siemano kochani. Obudziłem się jakieś 5 minut temu. Nic się nie działo w nocy, coś tam popikało. I tyle, także w nocy żadna rybka nie wyjechała. Może to i dobrze. Pospałem przynajmniej, jest pół do dziesiątej. Kawkę nastawiłem właśnie, najważniejsze, kawusia. Fajny dzionek się zapowiada. Idę pozmieniam kulki i poprzerzucam zestawy. Zobaczę, co tam się dzieje. Raczej kulki nie pospadały, nie ma szans, nie? Tylko woda się zagotuje, zaleję sobie kawusię i idę zobaczę, co się dzieje. Kochani, będę się zwijał pomalutku. Zaczyna słoneczko przygrzewać. Brania dzisiaj bardzo słabe podjechało na lewej wędce, na kuleczce, ale niestety ryba się nie wcięła. I tyle, jest przed 12, także zwijam się pomału, chwileczkę mi zejdzie, zanim to wszystko pozwijam. Także żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Komu się podobało, łapka w górę. Kto chce, kto nie, to nie. Zapraszam serdecznie do mojego sklepu, łowię tylko i wyłącznie na swoje produkty i niedługo będą nowości, tak. W tym roku jeszcze nic nie wprowadzałem, bo byłem bardzo zarobiony, ale w tym roku, jak w każdym innym, pojawią się oczywiście nowości. To już niedługo mojej marki oczywiście DBaits, także kto mnie śledzi, na pewno się o tym dowie. I co, trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, Bajera, ciach.